Zadam to pytanie drugi raz. Od czego byś zaczął?
Słuchaj, tu dobrze wiesz, że pod nami jest inny świat. Tutaj, dokładnie pod tym jest krypta. Tam, to ma dwa tysiące lat tam cała historia. Był tutaj taki, każdy kardynał ma swojego, każdy kardynał ma swojego, swój kościół tytularny. Tutaj był w dwunastym wieku, był taki, on się nazywał Giovanni da Crema. Da Crema. Z tym nazwiskiem będziecie się spotykać. Kardynał da Crema. On, da Crema, on zbudował kościół, ten, który jest za moimi plecami i który przykrył całkowicie. Możecie nie uwierzyć, ale tutaj pod tą podłogą, tutaj pod tym to jest zupełnie inny świat. Tam się schodzi przez zakrystię, tam jest, tam jest kościół, który był budowany na jakiejś starożytnej willi. Tam są szczątki, tam są historie, które mają, sięgają czasów Imperium Rzymskiego, ale czasów Republiki jeszcze, Republiki. I dopiero, dopiero kiedy człowiek nie wie, jaka to jest historia, ten kościół, który tutaj będziecie oglądali od zewnątrz, to co widać, powstał i ten kościół, ten kościół budował da Crema. Da Crema był kardynałem. A to był taki kardynał, który był bardziej politykiem, więcej politykiem niż, niż kardynałem. On był taki niestroju od, od, od życia świeckiego, podobało mu się to, to i tamto. Ale on ten kościół budował. On ten kościół, który, który my dzisiaj jesteśmy, budował. I miał swojego przyjaciela. Jego najserdeczniejszym przyjacielem, właściwie on był jego takim duchowym, był Bernard, Bernard z Clairvaux. Dlaczego z Clairvaux? Bo z Clairvaux, ale dlaczego nas interesuje? Bo ten Bernard z Clairvaux to był człowiek, który wymyślił templariuszy. Clairvaux, Bernard z Clairvaux. On napisał im, on napisał im, on napisał im regułę. I ci dwaj, ci dwaj to byli, ci dwaj to byli przyjaciele serdeczni. Ja nie wierzę, że jak człowiek, ten był we Włoszech, ten był we Francji. Jak oni się spotykali, oni rozmawiali, oni rozmawiali o własnym biznesie. Ten zwołu, Clairvaux zwołuje trzecią wyprawę krzyżową. Trzecią wyprawę krzyżową. W tym czasie ten buduje kościół. W tym czasie, dokładnie w tym samym czasie, bo to jest tysiąc sto dziewiętnasty rok, w Jerozolimie dziewięciu się zbiera i zakłada templariuszy. Oni czekali dziewięć lat, aż ich, aż ich, do, aż ich zatwierdzą, ale byli, byli już zebrani. Ja odkryłem, odkryłem, znalazłem listy, które pisał jeden, ten tutaj, Crema do Clairvaux. No widać było, to by się, by się głupi domyślił, że jakiś biznes razem robili. Mieli coś. Ten mu jeszcze wypominał, ten Clairvaux temu mówi, słuchaj, jak ty się nie pośpieszysz, w tym, kiedy on budował kościół, to cała Francja będzie się, Francja nam tego nie wybaczy. Co, o co tam chodziło, to dokładnie nie wiem, ale ten Clairvaux zbudował kościół, przyciągnął, zatrudnił Kosmati. Kosmati to jest tajemnica tajemnic. Kosmati. Kosmati, tajemnica tajemnic. Oni dziewięćset lat temu, dziewięćset lat temu Zrobili tą podłogę. To byli, to byli i było więcej trochę, to nie byli tylko Kosmati, ale, ale oni, oni mieli swój styl i ten styl Kosmatich jest tutaj w kościołach, w paru kościołach San Giovanni Laterano, San, wielu słynnych. Kościoły są słynne, dlatego te posadzki są znane. Nasz kościół nie jest słynny, Bogu niech będą dzięki. On się nikt mu temu dobrze nie przypatrzył, dlatego ta posadzka, która jest najbardziej kompletna i najpiękniejsza, nie mówię dlatego, bo to jest nasze, ale dlatego, bo tak jest, ona, ona jest nietknięta, nie jest zniszczona. Kosmati widzieliście nas, będziemy wam pokazywać, bo dzisiaj dopiero zaczynam o tym mówić. Tam są, tam można znaleźć wszystko. Tam są wzory, niektórzy się nawet dopatrzyli budowy atomu. Ja się śmieję z tego, ale robiłem ankietę, z czym to się ludziom kojarzy. Była taka też pani doktor P H D z, z nanotechnologii, z mechaniki kwantowej i z Iranu. Ona mu mówiła, kojarzy się to ludziom z układem słonecznym, to się kojarzy ludziom z zegarem, z tajemnicą czasu, to się z wszystkim ludziom kojarzy. I na pewno tam są, bo znaleźliśmy, wam pokażemy, tam są, tam są symbole, które używali, to my jesteśmy na pierwszej linii frontu. Nie myśmy coś mieli, co ktoś miał, tylko tutaj prędzej są symbole, których później używali nie kto inny, tylko templariusze. Templariusze, którzy zostali wymyśleni przez którego? Templariusze. Przez, napisał, napisał im, napisał im regułę templariusze. W innych tych symbolach, ja o tym mówiłem nieraz, ale tam jeszcze znajdziecie, tam są symbole, którzy używali, których używali alchemicy, którzy, których używali kabaliści. Wiele tego używało. I samo w sobie to jest piękno, ale samo w sobie też jest zagadką. Tego się, no, tego się nie da, Kosmati to się nie da powiedzieć, to trzeba, to trzeba zobaczyć. Tylko my nie tyle, że wbiliśmy sobie do głowy, tylko nikt normalny nie wstawia takich znaków, takich symboli, jak nie ma, jak nie ma czegoś, jak nie ma czegoś do, do przekazania. Ten kościół, który zbudował ten tutaj da Crema, pięćset, czterysta lat później, to było tysiąc dwieście, tysiąc pięćset, no paręset lat później przebudował Borghese. To następna tajemnica. Borghese. Borghese, Scipio Borghese, najbogatszy człowiek w Europie, Borghese. Dostaje ten kościół, dostaje ten kościół jako kościół tytularny. I co robi? Przebudowywuje go, zostawia tylko posadzkę i zostawia tylko kolumny i zostawia jeszcze jedną rzecz. Zostawia, zostawia obraz Cavalliniego, który jest chyba tutaj w centrum tej całej tajemnicy.